Siemka wszystkim, cześć i czołem, z tej strony Filipsine i witam w kolejnym odcinku Minecraftowej serii Historia Jedynego Mieszkańca. Dziś będziemy kontynuować budowę hotelu. Jak widzicie, trochę tutaj zacząłem robić podłogę. Obudowałem to wejście, o, coś mi się znowu trochę zacina. To wejście do windy. Tutaj zrobiłem, ale lagi, podłogę, tutaj sobie hoduję drzewka, tam już początek jadalni. O, coś przycina trochę. Jak zwykle. Taki zalążek jadalni, a tam tarasu. A tutaj coś w stylu recepcji. I ten odcinek będzie pierwszym takim, w którym wykorzystam przyspieszenie, bo będę teraz wszystko budował na przyspieszeniu, a wy tylko, żeby nie zanudzać, żeby było szybciej i tak dalej. No to ja teraz przerwę na chwilę, powyłączam co niepotrzebne i reszta filmu będzie przyspieszona.
Here we go. One step at a time, don't be living on the line. I don't need a friend, I got more of it on the mind. Sunshine in my brain, making everyone complain. Radio in the heart, don't be being so strange. Think I'm losing it, baby, where you been? Everybody says that you're moving again. I don't wanna be right, baby, every single night. I could tell you a thing about taking your time. It's making me nervous, yeah. One step at a time, don't be living on the line. I don't need a friend, I got more of it on the mind. Sunshine in my brain, making everyone complain. Radio in the heart, don't be being so strange. Think I'm losing it, baby, where you been? Everybody says that you're moving again. I don't wanna be right, baby, every single night. I could tell you a thing about taking your time. It's making me nervous, yeah. Think I'm losing it, baby, where you been? Everybody says that you're moving again.
I don't wanna be right, baby, every single night. I could tell you a thing about taking your time. It's making me nervous, yeah.
I jestem na chwilę, żeby wyjaśnić, co ja tutaj robię. To tak, tutaj winda jest oczywiście, korytarze. Tutaj taka jakby recepcja, chociaż i tak jeden człowiek będzie w tym hotelu, ale to nic. Jadalnia. Tutaj będzie wyjście na taras, a tam jest przejście do ogrodów, które powstaną. Ale ogrody to będę budował w innym odcinku. Nie wiem, ile już mi się nagrało, chyba około 40 minut. Tego, co teraz wszystko mówiłem, tak, znaczy nie mówiłem, tylko to, co będzie przyspieszone. Tutaj widzicie, lubię takie, jak są na zmiany wzorki różne, albo tutaj takie fale. Nie wiem, robić, napiszcie, czy robić tutaj krzesełka, czy nie. I na tym chyba ten odcinek zakończę, może. Nie, jeszcze coś tam przekopię, dokopię, dokończę ten korytarz i wypełnię go wełną. Tak, i tutaj zbuduję ściankę. I to będzie na dzisiaj tyle.
It starts with an itch and a tingle, and then it builds and expands. And suddenly, all at once, my legs won't let me stand. I scratch till my fingers go numb, but my skin never bleeds. A silent accomplice waits and feeds when I'm asleep. There's something that lives inside me. I promise I never let it in. Oh, it grows and divides inside me. It's making a home beneath my skin. Ooh. The seeds have been buried deeply. The roots are in place. It's blotting the sun and it's dark in my days. I've taken it all for granted, but now it's too late. There's nothing that's left to do but wait. There's something that lives inside me. I promise I never let it in. Oh.
I jestem na szczycie mojej windy. I to w tym odcinku na tyle. Nie wiem na ile przyspieszę tamten fragment i ile będzie trwał odcinek, ale dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych. Teraz będą 3 dni wolnego, 11 listopada jest w piątek, a więc sobota i niedziela też. Będą razem wolne z tym. Tak więc nie tylko z Minecrafta będę nagrywał, postaram się skończyć Mumię, tą serię. I mam dużo gier, które chciałbym nagrać. Na razie będę nagrywał te, na które mój komputer pozwala nagrać. I to by było tyle, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia.